Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Razem z Sebastianem szykujemy się do kolejnego dnia pełnego wyzwań. Dzisiaj nagrywam odcinek podcastu z bardzo ciekawą przedstawicielką młodego pokolenia, sportowczynią, olimpijką i mam nadzieję, że uda mi się trochę zgłębić i zrozumieć podejście Zetek do życia, do tego, co się dzieje wokół nich. I to, co najbardziej mi się podoba w tym pokoleniu, to to, że oni odnoszą sukcesy bez fałszywej skromności. I o tym właśnie dzisiaj będzie. A teraz uciekam. Całuję Was i pozdrawiam. Biegnę na nagranie, bo tak jak wspominałam, dzisiaj nagrywam podcast, ale w ogóle to jest jakiś dzień, który przynosi same dobre wiadomości. Nie tylko piękne słońce za oknem, ale też piękny wpis Roberta Czerwika na mój temat. Naprawdę się wzruszyłam w tym biegu takim porannym. Zatrzymałam się na chwilę i pomyślałam, że to jest cudowne, że spotykam takich ludzi na swojej drodze. Później mała Ania, Ania Sowińska, która, z którą miałam możliwość spotkać się na planie jednego z programów, o których już wam wcześniej wspominałam, który w styczniu będzie na antenie T V N, również napisała wiele ciepłych słów na mój temat i muszę powiedzieć, że ja uwielbiam takie dni, kiedy takie dobre rzeczy się trafiają tak znienacka. Więc uciekam na nagranie, całuję.